Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Oimbae, wita Was Maciek i Nowiccy.
Ania.
Jest 19 sierpnia, czwartek i jesteśmy w najstarszym parku narodowym w Polsce. A wiecie, który to park?
Pieniński.
Tak, powstał on w 1932 roku, a ta data widnieje na jego logo. Przedstawia ono symboliczny widok na Trzy Korony. To najwyższa góra w Pieninach Środkowych.
Na logo wygląda jak trzy zielone trójkąty. Poniżej mamy niebieskie tło.
Te tło symbolizuje przełom rzeki Dunajec, płynącej przez Pieniński Park Narodowy. Czy wiecie, że po stronie słowackiej również znajduje się Pieniński Park Narodowy? To ich najmniejszy park. Jego logo różni się trochę od polskiego. Widoczna jest na nim symboliczna zielona pojedyncza góra i podobnie jak u nas niebieskie pole będące przełomem Dunajca.
Właśnie dzisiaj wybraliśmy się z całą rodziną na spływ Dunajcem.
A właściwie to rafting pontonem.
Siedzieliśmy na brzegu pontonu i wiosłowaliśmy. Był z nami instruktor, który mówił nam, kiedy i jak silnie i szybko odpychać się wiosłem.
Trzymał ster. Specjalnie wybierał silniejszy nurt i nakierowywał ponton tak, aby fale rozbijały się o niego, zalewając pasażerów.
Czyli nas. Zabawa była super.
Widoki na pienińskie szczyty, Sokolice, Trzy Korony również były piękne.
Z pontonu wysiedliśmy mokrzy.
W ogóle przez ostatnie dni pogoda nas raczej nie rozpieszczała i generalnie było mokro. Deszcze, burze.
Przez co na szlakach można było spotkać nie tylko turystów, ale sporą ilość ślimaków.
Czytałem, że na obszarze parku stwierdzono występowanie aż 110 gatunków ślimaków lądowych.
Ojej, to bardzo dużo.
Są wśród nich endemity, czyli takie ślimaki, które występują tylko na tym terenie. Mają tu dobre warunki. Brzegi potoków, wilgotne parowy, bujną roślinność, murszejące pnie, buczynę karpacką, a teraz jeszcze dodatkowo ciepło i mokro przez deszcze.
My widzieliśmy winniczki z takimi brązowymi dużymi muszlami i niebieskie ślimaki bez skorupki. Nazywają się pomrowy błękitne. Wyglądają, jakby opiły się atramentu. Też są duże. Podobno mogą mieć również kolor fioletowy albo brązowy.
A wiecie, że w Pieninach jest taka turnia, która nazywa się Ślimakowa Skała? Ma 535 metrów nad poziomem morza i bardzo strome ściany. Znajduje się w masywie Pieninek. Najlepiej widoczna jest z tratwy czy pontonu podczas spływu Dunajcem. Pewnie jesteście ciekawi, skąd taka nazwa Ślimakowa Skała.
Może wyglądem przypomina ślimaka, albo wchodzi na nią kręta ścieżka, albo występuje tam dużo różnych gatunków ślimaków, albo nie wiem.
Niestety nie można na nią wejść, bo od momentu utworzenia Parku Narodowego znajduje się w obszarze ochrony ścisłej, a nazwa Ślimakowa Skała pochodzi od legendy, według której raz do roku schodzą się na nią wszystkie ślimaki zamieszkujące Pieniny.
To musiałby być super widok, tyle ślimaków. Kiedy mama zapytała się mnie, o czym ma napisać wierszyk z Pienińskiego Parku Narodowego, powiedziałam właśnie, że o ślimaku.
To my się już pożegnamy. Pa, pa!
Pa, pa! A wy jeszcze posłuchajcie.
Marzenie.
O czym myślisz? Co tak dumasz? Marzę, by zostać flisakiem. Ty chyba niczego nie kumasz. Pamiętasz, że jesteś ślimakiem. Nie wierzysz we mnie? Ma odpowiedź taka. Za górą Dunajec już płynie. Nie traktuj mnie jak mięczaka. Jeszcze ma postać zasłynie. Ja w kamizelce z haftem bogatym, czarny kapelusz na głowie. Nie będę już śluzowatym. Do odpychania kij zrobię i wsiądę na tratwę. Ruszę z nurtem rzeki. Pewnie nie będzie to łatwe. Nade mną tylko jodły, buczyna i smreki. Ściany skalne sięgające nieba wapienne, pienińskimi zwane. Niczego więcej już mi nie potrzeba. To me marzenie kochane. Minęła godzina, dwie, już księżyc wschodzi. Ślimak się poci i trudzi. Odpocząć chwilę chyba nie zaszkodzi. Słonko mnie rano obudzi. Lecz to zaszło za chmury. Deszcz zaczął rzęsisty padać. Mgłą okryły się góry. Co za dzień. Ech, szkoda gadać. Ślimak się ocknął, wyspany i świeży. Szczęśliwy, że taki świat mokry. Patrzy i oczom nie wierzy. Dopełzł do starej sosny. Jest, to Dunajec. Jestem u celu podróży. Przy brzegu tratwa z kory, jakby na mnie czeka. Oczka ze wzruszenia ślimak małe mruży, woda z muszelki mu ścieka. I tak nasz ślimak, zwierzaczek nieduży, został flisakiem w kałuży.